Puk, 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 jesteście tam? Dzień dobry, witam Was znowu u siebie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę magiczną rzecz, którą szukałam, szukałam, aż znalazłam. Wydrukowałam sobie aż moją instrukcję, ponieważ mam spodnie klientki, która potrzebuje podłożenia, już Wam pokazuję, potrzebuje podłożenia spodni metodą maszynową, ale podszywarką, która jest w zakładach pracy. Niestety ja nie dysponuję podszywarką. To jest tak ładnie założone i zostaje opcja albo szycie ręczne, które zajmie mi dużo więcej czasu, bo to są dwie nogawki i jednak ręcznie igłą, albo trzeba znaleźć w mojej maszynie ścieg odpowiadający podszywarce i zrobić te spodnie. Więc przełączam kamerę i zabieram Was na pokazanie Wam, który to jest ścieg i jak nim się szyje. Mamy przełączoną kamerę i tutaj właśnie teraz cała tabelka jest z tymi ściegami, jakie są ściegi w tej maszynie, ale dzisiaj zajmiemy się tym, który jest nam tak naprawdę potrzebny. Wybieram tutaj sobie jedynkę, muszę się cofnąć, wybieram sobie tutaj jedynkę i w jedynce szukam tego ściegu, który tak naprawdę odpowiada temu, który będzie mi robił to samo, co podszywarka. To jest podobne do tego, to jest podobne do podszywarki. Ja sobie zawsze przestawiam tutaj ten ścieg. Tu jest, sobie go poszerzam, żeby było mniej właśnie tutaj szycia i ten ząbek. Zwróćmy uwagę na to, że o, można jeszcze sobie poszerzyć. Można go przesunąć w lewo i można go przesunąć w prawo. Cofniemy się i tutaj jest zaznaczone, że to jest stopka G. Otworzę teraz sobie tutaj mój pojemniczek, który tu się znajduje i tu mam różne stopki. Między innymi jest też stopka G. Stopka G pewnie, pewnie będzie tu. Chyba tak, tak. To jest stopka G. Tutaj u góry widać literkę. Ona ma taki specjalny tutaj właśnie prowadnik w środku, żeby to przeskakiwało. I tu jest taka prowadnica. Tu właśnie jest tu. Ja Wam zaraz pokażę, jak ona szyje, ale albo pokażę teraz Wam właśnie na, ta stopka. Tylko że właśnie tu na tym, na tym przykładzie tego, tego właśnie, tego ściegu będzie, nie będzie wychodziło mi tak jak trzeba. Wymienię sobie stopkę. Na górę założyłam w sumie nici takie cienkie, to są nici do hafciarki i pod spodem tutaj w bębenku też mam nici do hafciarki, tylko że białe. Nie będę na razie ich nawijała, bo chcę, żeby było po prostu widać. Wymienię sobie stopkę.
Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieli, jak ja tutaj wymieniam tą stopkę. Być może, że nie będzie tego widać, będę musiała kiedy indziej nagrać filmik. Podniosę sobie do góry, opuszczę i sobie ją tutaj wymienię, opuszczając, o, i już jest. I teraz tu jest właśnie, przekręcimy sobie troszkę, żeby było lepiej widać jeszcze i zbliżymy. O, może jeszcze zbliżę, żeby było widać. Być może, mam nadzieję, że widzicie. Ja wezmę sobie nożyczki. I tutaj jest właśnie w środku ten metal taki, przez który będzie przeskakiwała maszyna, żeby szyć. Ja Wam pokażę, bo już próbowałam i Wam pokażę. I ten ścieg akurat jest, mm, powiem Wam, że y, jest tak jakby nie od tej strony, odsuniemy, nie od tej strony, stopkę bym musiała mieć tak, jakbym musiała mieć odwrotnie nogawkę. A żeby podkładać sobie nogawkę, to musimy odpiąć y, y, kawałek stołu. Y, I teraz Wam pokażę, żeby robić nogawkę naokoło, podszywać sobie na tej maszynie, czy na maszynie domowej, muszę sobie odpiąć tą część i mieć tutaj wolne ramię, żeby można było sobie obkręcać naokoło właśnie nogawkę. Jak jest nogawka od spodni, żeby ją można było właśnie tutaj naokoło sobie przekręcać. Ja mam akurat kawałek y, starej zasłony koloru fioletowego, dlatego wzięłam też tutaj fioletowy kolor u góry i pod spodem i pokażę Wam właśnie, jak ta strona tutaj będzie, będzie wychodziło na tej stopce. Pokażę też również na tej drugiej stopce. Powinno być tak, zaprasowane, przypuśćmy, na taką szerokość. Tu jest zaprasowane. Później sobie to składamy w ten sposób, łapiąc tu za ten materiał. O, i teraz tu by trzeba by było, trzeba by było szyć. Ja sobie wyżej podniosę, bo nie widzę za bardzo. Ok. Teraz postaram się wbić igłę tak, żeby po prostu mi tutaj dobrze szła. Ja Wam tu zbliżę. Być może, że nie będzie tak dobrze widać. Ja spróbuję Wam to tak pokazać. Ok. I spróbujemy. Może ja sobie, o. I teraz tu, jeszcze raz, podłożone jest tak. Podłożone jest tak. Wywracam sobie to tak, jakbym chciała, o, mieć założone w ten sposób. W ten sposób. Przekręcam I dokładam tak jakby tutaj do tego, do tego szycia. To jest akurat y, zasłona, więc dlatego pokazuję też na tej zasłonie, bo tu jest to szycie. Ale ja chcę spróbować, jak będzie od tej strony, bo próby, które robiłam szybciej, nie wychodziły tak jak trzeba. A teraz spróbuję, wkładając sobie dokładnie tą, ten prowadnik, idzie akurat w tym tutaj, o, w tym miejscu, tu w tym rowku będzie szedł ten prowadnik, który jest tu, a igła będzie się wbijała. Jeszcze nawet powiem Wam, że za daleko, powinna się wbijać kawałeczek bliżej. Minimalnie powinna załapywać tylko ten materiał, żeby właśnie po tamtej stronie nie wychodziło y, za dużo nitki. Spróbujemy po prostu. Zobaczymy, jak to będzie szło. Tak delikatnie robię, żeby właśnie mi się tutaj nie przesuwało, a żebym widziała, jak to idzie. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda na tej stopce i za chwilę pokażę Wam też ten drugi ścieg. Ok, obetniemy sobie. Odsuniemy kawałek. Tak, obcięłam i teraz tak, po tej stronie wygląda tak. Ma takie, to ma takie skoki właśnie. Po tej stronie jest biała nitka, no to wiadomo, będzie bardziej widać. A po tej stronie jest w ten sposób. Osobiście nie podoba mi się. Nie podoba mi się z tego względu, że za bardzo mi tutaj, jakby to powiedzieć, nie odstaje, tylko jest hmm, tak jakby za dużo, za dużo załapane. Czyli tak naprawdę jeszcze za głęboko tu załapywało, chociaż naprawdę nie jest głęboko załapane, jak tutaj widać właśnie. Jest bardzo malutko załapane, ale jednak mi się nie podoba. I to, co zauważyłam, to musiałabym szyć po tej stronie. Czyli w ten sposób. Czyli tak jak tutaj mam, to samo, tylko bym musiała od, odwrotnie sobie podłożyć. Już Wam pokazuję. Tak, tak. Podkładamy z powrotem sobie ten materiał tak. I o, i teraz będzie, może mi tutaj ciężko być ucelować teraz. I tutaj właśnie będzie teraz szyte odwrotnie. Sobie przejadę kawałek, zobaczymy, jak to będzie, jak to mi wyjdzie teraz.
Bo z tej strony może być inaczej. Tylko ciężko jest, jak nagrywam, jest ciężko też tutaj patrzeć na szycie i żeby to wyglądało w miarę. No i tutaj zjechałam, dlatego mówię, no trochę jest ciężko. Ta strona wygląda tak, ta strona wygląda tak i nadal jest coś, co mi tutaj się nie, nie podoba. Dlatego będę próbowała zrobić tą drugą stopką. To jest, ob, ob, powiem tak, przeszłoby to, ale może nie w tym materiale i no nie, no nie bardzo jednak to mi się podoba. Więc spróbuję tym drugim ściegiem. Wróciliśmy tutaj do pozycji początkowej. Włączam sobie teraz dwójkę i teraz wybieram ten pierwszy ścieg. On jest podobny do tamtego, ale jest jednak inny. I do tego potrzebujemy już stopkę z literką R, którą musimy właśnie wymienić, bo tu mamy literkę G. Już sobie ustawiam tutaj kamerkę i wymieniam stopkę. Stopka jest w pudełeczku, oczywiście. Tutaj pudełeczko i literka R. Już Wam pokazuję. Przełożymy to. Literka R jest tutaj napisane. I niby ona tak naprawdę jest prawie to samo, tylko ta ma po tej stronie tutaj to prowadzenie, tu jest taka blaszka właśnie, to prowadzenie jest przy tej blas-, blaszce, a tu jest przeszywanie, a to jest po drugiej stronie, po lewej stronie. I to też jest prowadzenie i tu jest właśnie też taki dynksik, który właśnie przeskakuje przez to nitka z igłą. Więc założymy sobie tą i sprawdzimy, jak będzie nam ona tutaj szyła. Okay. Stopka założona, nitkę wypuszczamy i spróbujemy sobie podłożyć tu na tym samym odcinku kawałek dalej i na tej samej zasadzie będę to robiła. Na tej samej zasadzie będę robiła, że biorę sobie tak, odwracam i przykładam. Podniosę sobie wyżej, bo tu jest właśnie ten, o. I ta blaszka tutaj, która jest teraz, ona jest tutaj widoczna. Tu jest ta blaszka.
Ta blaszka tutaj właśnie mi będzie prowadziła. Ona będzie tędy tutaj szła. Zobaczymy, jak się podłoży na tym, bo to wychodzi tak jakby właśnie tu było raz załapane, tu prosto, raz załapane, prosto, raz załapane. I to może być, ten ścieg może być dużo, dużo lepszy niż właśnie tamten. Ja sobie muszę tutaj dokładnie zobaczyć, jak właśnie to będzie nam teraz. Ok, obetniemy sobie. I tak. Tu po tej stronie odsuniemy, żeby było widać. O. Tu po tej stronie jest, jak widzicie, jedno załapanie, kawałek szycia, jedno załapanie. Po tej stronie jest podobnie, jest ząbek i kawałek, tu jest taki trójkącik i szycie. Tylko tu jest fioletowa nitka stara od podłożenia, więc słabo jest widać. Ale sprawdźmy, jak to wygląda na tej stronie. I co powiecie na to? Jak wygląda? I tu jest biała nitka. I jak Wam się to podoba? Ta opcja? Bo mi się o sto razy bardziej ta opcja podoba. Więc jak założę nici fioletowe pod spód, nawinę, to będzie wyglądało perfekcyjnie. Słuchajcie, nawinęłam sobie nici tutaj fioletowe i teraz sobie wezmę i podłożę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie z tymi fioletowymi nićmi na dole i u góry. Obstawiam, że ten ścieg jest tym ściegiem, którego poszukiwałam, żeby po prostu podłożyć spodnie tak, jakby były podkładane w salonie yy, krawieckim. Już sobie założyłam tu nici, przekładam pod spód i teraz spróbujemy sobie przeszyć. Wezmę w ogóle inny kawałek. Inny kawałek. Mam tu gdzieś jaką przestrzeń, tu nie mam tyle przestrzeni, a tu mam, a tu mam. Tu mam taki pusty kawałek, więc sobie zaraz przeszyjemy. Tym pustym kawałek sobie składam tak, składam tak i sobie podkładam tu, ładnie układając, żeby mi tutaj pasowało, i szyjemy, żeby sprawdzić teraz z tymi dwoma, tymi dwiema nitkami fioletowymi, górną i dolną, jak to będzie wyglądało. Szyjemy, jak nie mam podłączonego pedała z boku. O. Dobra. Próbujemy, zobaczymy, jak to będzie. Przejadę trochę więcej.
Ok. Przeszyliśmy tutaj. Zbliżę kawałek sobie, żeby było widać. Tak jest po tej stronie. Trzymać się trzyma. O, może widzicie, tutaj takie są ząbki. Takie są małe załapania. Tu jest załapana tkanina, tu jest załapana, tak co jakiś czas, co taki centymetr jest załapana. Z tej strony jest oczywiście też fioletowa nitka i załapane. I teraz sprawdźmy, jak jest po prawej stronie. A po prawej stronie wygląda tak. Czyli jak się przeprasuje, to będzie wyglądało tak, jak ja tego potrzebowałam. Czyli tak naprawdę znalazłam ścieg, który odpowiada podszywarce maszynowej w zakładzie pracy i tak mogę podkładać spodnie, nie muszę męczyć się z szyciem ręcznym. Tak, i teraz Wam pokażę jeszcze raz tutaj, jak to wygląda. To jest ten ostatni. To jest ten ostatni. Taki piękny tutaj ząbki, trójkąciki. Tutaj załapywane jest tak minimalnie i na prawej stronie to wygląda w ten sposób. Czyli jest tak, tak jakby były podkładane na podszywarce, bo też tak wyglądają gotowe spodnie. Też mają takie punkciki, widzicie? To tak podszywarka przyszywa, więc znalazłam taki ścieg, który odpowiada naprawdę mojej, e, mojej, <laughs> odpowiada podszywarce, żeby można było podkładać spodnie, które powinny być ręcznie robione, a ja je po prostu podłożę na maszynie. To tyle. Taka fantazja. Na pewno macie w maszynach y, takie ściegi. Y, obstawiam, że każdy, każda maszyna, która ma większą ilość tych ściegów takich ozdobnych i tych innych, wielofunkcyjna ta maszyna, na pewno będziecie mieli ten ścieg, więc sprawdźcie sobie dokładnie i jeśli w spódniczce Wam się dół rozpruje, nie trzeba będzie się męczyć ręcznie, wystarczy po prostu podłożyć pod maszynę, tylko musicie sprawdzić, którą stopkę i który z tych ściegów. Ja wybieram jednak G, bo jest bardziej, odpowiada mi bardziej, jest więcej przeszycia po tej stronie, po której nie chcę, żeby było przeszycie, a załapane jest tylko tkanina, kawałek tkaniny, żeby tylko się trzymała i żeby to było przeszyte, więc znalazłam, udało się, będę mogła podszyć maszynowo.